Irlandia to ulubiony kraj polskich polityków. Wzdychał do niej Donald Tusk, mówiąc, że Polska może stać się drugą Irlandią, ale podziwiał ją również Jarosław Kaczyński, który podawał, że Irlandia kiedyś była biedna, a dziś jest bogatsza od Niemiec, Wielkiej Brytanii, jest jednym, rzekomo, jednym z najbogatszych krajów Europy. Problem polega na tym, że to jest wszystko nieprawda. Irlandia nie jest jednym z najbogatszych krajów Europy, nie jest bogatsza od Niemiec, nie jest bogatsza od Wielkiej Brytanii i tak naprawdę jest niewiele bogatsza od Polski. I w żadnym wypadku nie powinna być dla nas wzorem do naśladowania. Ja nazywam się Aleksander Piński i dziś opowiem Państwu o micie bogactwa Irlandii. Na początek chciałbym przytoczyć fragment wypowiedzi Jarosława Kaczyńskiego z lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Oto ten fragment. Dla nas przykładem, który warto naśladować, jest Irlandia. Przez wieki była dużo biedniejsza od Anglii. Irlandia nie tylko dogoniła Anglię, ale jest około pięćdziesiąt procent wyżej, jeśli chodzi o P K B. Pomijając maleńki Luksemburg, jest najbogatszym państwem w Europie. Przekonanie o wielkim sukcesie gospodarczym Irlandii wynika zapewne ze statystyk P K B. Ale problem polega na tym, że statystykom dotyczącym P K B w przypadku Irlandii nie można wierzyć. I nie jest to tylko moja opinia. Oto dwunastego lipca dwa tysiące szesnastego roku laureat Nagrody Nobla z ekonomii Paul Krugman opublikował na Twitterze krótką informację, w której określił mianę, Irlandię mianem leprikonowej gospodarki. O co w tym wyrażeniu chodzi? Otóż, jeśli mieszkają Państwo w Irlandii albo czytali Państwo Harry Pottera, no to z pewnością Państwo wiedzą. Pozostałym szybko wytłumaczę. Otóż leprikon to jest taki mitologiczny irlandzki skrzat. Ma około niecały metr wysokości, brodę, fajkę, jest ubrany w zielony garniturek, kapelusz i ma zawsze przy sobie dwie monety, złotą i srebrną. Złotą płaci za zakupy i ona później wraca do niego, natomiast srebrna jest przeznaczona na okup, okup, gdy ktoś go złapie. No i po zapłaceniu okupu ta srebrna moneta zmienia się w liście. Tak więc leprikony specjalizują się w machinacjach związanych z pieniędzmi i do tego właśnie nawiązywał Paul Krugman, określając Irlandię mianem leprikonowej gospodarki.
Bezpośrednią przyczyną takiej jego reakcji była informacja z Irlandzkiego Instytutu Statystycznego, że P K B tego kraju w dwa tysiące piętnastym roku wzrósł o ponad dwadzieścia sześć procent, a później zresztą skorygowano to do ponad trzydziestu czterech procent. No tak dla porównania, P K B Polski rośnie średnio około trzech do czterech procent rocznie. Azjatyckim tygrysom gospodarczym, takim jak Japonia, zdarzało się rosnąć o dwanaście procent rocznie. W tym kontekście widać, że jeżeli, że wzrost P K B o ponad trzydzieści cztery procent może budzić poważne wątpliwości i sugerować, że nie oddaje on rzeczywistości. Skąd się zatem wzięła ta liczba? Otóż dwa lata później wyszło na jaw, że taki skok wynikał z przeksięgowań dokonanych przez jeden amerykański koncern Apple, po to, by zapłacić niższe podatki. I skutkiem tej afery było to, że kolejne organizacje wzięły pod lupę irlandzkie statystyki. I tak w dwa tysiące dziewiętnastym roku Międzynarodowy Fundusz Walutowy ocenił, że ponad sześćdziesiąt procent inwestycji zagranicznych w Irlandii jest, cudzysłów, cudzysłów, fantomowe. Czyli że w tym przypadku żadne, e, fabryki nie są budowane i żadne usługi nie są świadczone. A rzekome inwestycje w statystykach wynikają tylko z księgowej sztuczki dokonywanej przez międzynarodowe koncerny po to, by zapłacić niższe podatki. A fantomowe inwestycje przekładają się na fantomowy wzrost P K B. Irlandia, tworząc szereg przepisów zachęcających globalne koncerny do opodatkowania zysków w ich kraju, sprawiła, że ich statystyki dotyczące inwestycji i P K B straciły wiarygodność i miarodajność. Dlatego nie można tych danych z Irlandii porównywać ze statystykami państw, które nie są rajami podatkowymi, takimi jak, takich jak Wielka Brytania, Niemcy czy nawet Polska. No dobrze, ale skoro już jesteśmy przy tym temacie, to jak możemy stwierdzić, jak naprawdę bogata jest Irlandia? Bo być może Irlandia jest bardzo bogata, tylko tego nie da się zmierzyć za pomocą P K B. Otóż nie, nie jest bogata. Skąd to wiemy? W dwa tysiące, przynajmniej nie jest bardzo bogata. Otóż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Narodowy Bank Centralny Irlandii opublikował raport zatytułowany Is Ireland Really the Most Prosperous Country in Europe? Czy Irlandia to naprawdę najbardziej dostatnie państwo Europy?
Autor tego raportu, były gubernator Banku Centralnego Irlandii, Patrick Honohan, przyznaje, że P K B, P K B w przeliczeniu na obywatela nie jest dobrą miarą dobrobytu Irlandii. I zamiast tego proponuje, by w przypadku jego kraju stosować tak zwany wskaźnik konsumpcji indywidualnej. No to jest w skrócie to, ile mieszkańcy kraju kupują oraz ile rząd wydaje na usługi dla obywateli, takie jak edukacja, ochrona zdrowia czy mieszkania. No nie jest to idealny miernik, ale zasadniczo jest niezłym przybliżeniem poziomu życia w kraju. I ten wskaźnik Irlandia miała w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na poziomie zaledwie dziewięćdziesiąt procent średniej w Unii Europejskiej. Dla porównania w Niemczech było to sto dwadzieścia procent średniej. Dla Wielkiej Brytanii Eurostat nie podaje tej danej za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, ale rok wcześniej była ona niewiele niższa niż w Niemczech i wyraźnie wyższa niż w Irlandii. Tak więc Irlandia nie tylko nie jest dwa razy bogatsza niż Niemcy, ale potrzebuje jeszcze zwiększyć swoje bogactwo około jedną trzecią, by naszych zachodnich sąsiadów dogonić. I dlatego twierdzenia, że Irlandia jest bogatsza niż Niemcy czy Wielka Brytania i że jest jednym z najbogatszych krajów w Europie, są nieprawdziwe. No ale zarówno Donald Tusk, jak i Jarosław Kaczyński zgodnie twierdzą również, że Irlandia jest przykładem, który Polska powinna naśladować. Otóż z tym twierdzeniem także nie mogę się zgodzić. Bo rozumiem, że to naśladowanie przez Polskę Irlandii ma polegać na tym, że mamy podążyć jej drogą do dobrobytu. Tylko dlaczego mielibyśmy wzorować się na kraju, który pod względem dobrobytu jest poniżej średniej w Unii Europejskiej? Jak pamiętamy, wskaźnik indywidualnej konsumpcji w Irlandii to dziewięćdziesiąt procent przeciętnej w Unii Europejskiej. A Polska ma omawiany miernik na poziomie osiemdziesięciu czterech procent przeciętnej w Unii, tak więc bardzo blisko poziomu irlandzkiego. Nawiasem mówiąc, wynika z tego, że prawie zbudowaliśmy drugą Irlandię i nawet tego nie zauważyliśmy. Ot i cały irlandzki cud gospodarczy. A zatem Irlandia nie powinna być dla nas wzorem do naśladowania, bo już prawie osiągnęliśmy irlandzki poziom życia. I bynajmniej nie wynika z tego, że Polska osiągnęła jakiś niesamowity sukces gospodarczy, tylko, tylko wynika z tego to, że Irlandia, Irlandia nie osiągnęła takiego sukcesu gospodarczego, jaki się wszystkim wydaje, że osiągnęła. Dlaczego nie? W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku Irlandia stała się członkiem poprzednika Unii Europejskiej, czyli Europejskiej Wspólnoty Gospodarczej. Pieniądze zaczęły z Unii płynąć do Irlandii, ale Nie wyglądało na to, by przynosiło to jakikolwiek pozytywny skutek. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, kiedy Irlandia wchodziła do E W G, bezrobocie w tym kraju wynosiło około pięć procent. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, po dwunastu latach obecności w Unii, już sięgało osiemnastu procent i to pomimo tego, że w latach tysiąc, że w latach osiemdziesiątych z kraju wyemigrowało dwieście tysięcy osób, czyli mniej więcej co dwudziesty mieszkaniec kraju. Podsumowaniem piętnastu lat obecności Irlandii w Unii Europejskiej był okładkowy artykuł ze stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku z tygodnika The Economist, artykuł o Irlandii, który tenże, tenże tygodnik zilustrował zdjęciem żebrzącej kobiety z dzieckiem, siedzącej na ulicy i proszącej o pieniądze obojętnych przechodniów. Wszystko zmieniło się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, kiedy zlikwidowano granice między krajami U E i stworzono jednolity rynek. Wprowadzono cztery swobody. Przepływu dóbr, ludzi, kapitału i usług. No to oznaczało, że można było wówczas postawić fabrykę w jednym kraju Unii i bez żadnych barier sprzedawać produkty z tej fabryki do wszystkich krajów wspólnoty. A Irlandczycy mieli kilka atutów, które mogły przyciągnąć do niej firmy z innych krajów. No przede wszystkim cały naród mówiący po angielsku, co miało o tyle znaczenie, że znaczący odsetek globalnych koncernów, czyli takie, które najczęściej dokonują inwestycji zagranicznych, pochodziła z U S A. Żeby jeszcze zwiększyć zachęty, Irlandczycy obniżyli podatki do, od firm do dwunastu i pół procent zysków, no czyli znacznie mniej niż w większości ówczesnych, e, krajów Europy. No, dodatkowym atutem dla inwestorów było to, że w ówczesnej Irlandii jako relatywnie biednym kraju płace były niskie. No i faktycznie ta strategia częściowo zadziałała. To znaczy przez kilka kraj, lat kraj rzeczywiście szybko bogacił się, płace rosły. I to w tym okresie zaczęto mówić o Irlandii jako o, jako o celtyckim tygrysie gospodarczym. Ale problem ze strategią bogacenia się, opierając się na inwestycjach zagranicznych, polega na tym, że po początkowym szybkim wzroście P K B i płac zagraniczni inwestorzy zaczynają być mniej chętni do stawiania kolejnych fabryk, a czasami nawet przenoszą te, które wcześniej postawili, do innych krajów. No tak się między innymi stało z fabryką amerykańskiego producenta komputerów Dell, którą przeniesiono z irlandzkiego Limerick do Łodzi. Tak więc w strategię doganiania bogatych, e, krajów opierającą się na inwestycjach zagranicznych jest wpisany, jest wbudowany mechanizm, który to dogonienie no, praktycznie uniemożliwia. Zresztą to jest ten sam mechanizm, ten sam mechanizm zaobserwowaliśmy w Polsce, mm, gdzie inwestycje zagraniczne spadły z około sześciu procent w dwa tysiące piątym, szóstym i siódmym roku no do niecałych trzech procent P K B w dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym roku. Więcej na ten temat opowiadam w materiale Polska biedna na zawsze.
No i tak więc, kiedy kolejka inwestorów zagranicznych zaczęła się kończyć w Irlandii, a wzrost gospodarczy słabnąć, Irlandczycy, nie mając pomysłu na dalszy wzrost zamożności kraju, postanowili po prostu pójść o krok dalej w swojej strategii i stworzyć dla zagranicznych firm raj podatkowy. No bo skoro ci inwestorzy nie chcą już stawiać fabryk, to, to niech przynajmniej przywiozą pieniądze, a Irlandczycy za, za odpalenie działki pomogą im uchylać się od płacenia podatków między innymi rządom innych krajów Unii Europejskiej, w tym także Polski. Ale ta strategia prowadzi donikąd, bo firmy zawsze mogą domagać się płacenia e, niższych podatków, a rząd Irlandii będzie się musiał na to zgodzić, wychodząc z założenia, że lepiej dostać coś, niż nie dostać nic. Jaki jest tego skutek? Oto na przykład w dwa tysiące trzecim roku amerykański koncern Apple w Irlandii zapłacił efektywny podatek w wysokości jednego procenta zysku, które, e, zysku, który osiągnął w Unii Europejskiej. W dwa tysiące czternastym pro-, dwa tysiące czternastym roku było to już tylko pięć tysięcznych procenta profitów. To jest, to jest wyścig, którym wysokość płaconych podatków spada dosłownie do zera. No, dąży może do zera, nie dosłownie. Rozumiecie Państwo chyba teraz, dlaczego twierdzę, że Irlandia w żadnym wypadku nie powinna być dla nas wzorem do naśladowania. Prawdziwego bogactwa nie da się zbudować, będąc księgowym podatkowych cwaniaków. Prawdziwe bogactwo trwałe buduje się tak, jak to zrobiła na przykład Korea Południowa, czyli tworząc wielkie, globalne koncerny, które produkują skomplikowane rzeczy, z których korzystają ludzi na, ludzie na całym świecie. No wszyscy znamy przecież koreańskie samochody, koreańskie komputery, koreańskie telewizory, telefony komórkowe. No ostatnio nawet Koreańczycy z południa zaoferowali nam budowę elektrowni atomowej. A co ma Irlandia? No ma trochę specjalistów od unikania podatków i trochę fabryk zachodnich koncernów, które w każdej chwili mogą im zostać zabrane, tak jak to stało się z fabryką Della, w, w, która, którą przeniesiono z Limerick do Łodzi. Czy naprawdę chcemy, by to był dla Polski wzór do naśladowania? Jeżeli podobał się Państwu ten materiał, to zachęcam do lajkowania i udostępniania go oraz do subskrybowania kanału. A za dzisiaj już dziękuję bardzo.